Siema kochani. Oczywiście żartowałem, że na moim kanale nie będzie nowego symulatora farmy 2015. Tutaj macie właśnie na ekranie w tle mały teaser czy trailer, tak to się jakoś nazywa. Prawdopodobnie gierka ma być albo na koniec września lub na początku października, ale też słyszałem informację, że będzie opóźnienie aż do końca grudnia. Więc zobaczymy, jak się sprawa będzie toczyć dalej, ale popatrzcie na właśnie te nowe obrazy. Chyba będzie bardzo fajnie. Przekonamy się o tym niedługo. A ja na pewno kupię tę gierkę. Podobno ma kosztować około na polskie 200 zł. Pre-order kosztuje właśnie ileś, no nie wiem, tam około 30 dolarów. To nawet wychodzi taniej teraz. To około wychodzi 130 zł. Może po premierze będzie właśnie droższe, około 200 zł, tak jak słyszałem. Ale na pewno kupię i na pewno będzie na kanale Horsebustera. Więc spodziewajcie się u mnie 2015 rolniczej gierki. To by było na tyle. Możecie sobie obejrzeć również inne trailery na stronie farming-simulator.com. A także będziecie mieli odesłanie do YouTube'a z mojego opisu, więc zachęcam do oglądania i przyjrzenia się nowemu symulatorowi. To wszystko z mojej strony. Lajkujcie, udostępniajcie znajomym, jeśli się podobało. Subujcie, jeśli tego nie zrobiliście. Cześć!